Pan Śmierci, Władca Śmierci. Żelazny Upiór, jeden z większych koksów, jakie występują na Summoner's Rifcie.
Dostaje reworka. Znamy umiejętności, znamy wygląd, wiemy o nim już całkiem sporo. Czy Mordekaiser stanie się znienawidzoną przez wszystkich postacią, czy będzie zbyt silny, czy będzie totalnie bezużyteczny? Dziś postaramy odpowiedzieć sobie na to właśnie pytanie. Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, ja nazywam się Weko, a dziś opowiem wam, jak zmieni się Mordekaiser w grze League of Legends. Zanim zaczniemy, pamiętaj o łapce, jeżeli materiał się spodoba, jak i subie, jeżeli jesteś nowy. Z postacią żelaznego upiora, jakim jest Mordekaiser, zawsze towarzyszyły mi dziwne i takie dość specyficzne uczucia. Bo bohater zazwyczaj był poza metą, z wyjątkiem gdzie grało się nim na A D Carry bodajże sezon temu, zawsze był bohaterem raczej niszowym, jednak o bardzo wyraźnym charakterze, przynajmniej w grze, bo nie ukrywajmy, nie ma dużo takich postaci pokroju Mordka. I postać przeszła sporą ilość zmian. Na początku jego historii grało się nim pod full tanka, później stał się pewnego rodzaju A P bruiserem, których w lidze nieco brakuje moim skromnym zdaniem. Potem przeszedł swój rework i był grany od topa przez mida, aż wylądował na A D carry. Bohater zatem miał niezwykle barwną i wyboistą przygodę na Fields of Justice. I choć w grze Mordekaiser był wyjątkowym bohaterem, tak w ogólnym jego zarysie czegoś zawsze mi przy nim brakowało. Być może dlatego, że był on nieco memiczny.
Mordekaiserismo Beroni.
Czy nie wiem, może dlatego, że cierpiał na, jak to Riot określa, pizzostopie. Niemniej jednak pod kątem wizualnego upgrade'u jak najbardziej przyda mu się zmiana. Pod kątem gameplayowym już nie jestem tego taki pewny. Ja osobiście wyznaję pewną zasadę, że nie ma w tej grze dobitnie słabych postaci i każda ma pewien atut, pewną przewagę nad innymi bohaterami. I zwykłem mówić, że pokaż mi postać, a na pewno znajdzie się jakiś jej O T P w minimum diamencie jeden. Jednak są pewne postacie, którymi, jak to się mówi, wyżej dupy nie podskoczysz i niektórzy herosi w lidze dają mainerowi więcej niż inne postacie. Świetnym przykładem jest tutaj Riven, która, co ciekawe, jest przez część graczy uważana za totalnie nieskillową postać, a jednak ilość jej mechanik, kancelowanie animacji czy double cast comp jest po prostu przeogromna. Bo wiecie, to, że masz golda i bez totalnie mechanicznego skilla Riven ograsz przeciwnego toplanera, to nie znaczy, że jesteś dobrą Riven i postać jest jakaś super. To na przykład w Challengerze znajdzie się spora liczba mainerów tej właśnie postaci.
Po co jednak o tym mówię? Ano po to, że moim zdaniem jeżeli jest gracz albo kilku graczy, którzy są w stanie nawet słabą dla reszty graczy postacią nabić Challengera, to trzeba zastanowić się nad tym, czy wymaga ona zmian. I Mordekaiser jest właśnie taką postacią. Oglądałem kiedyś z ciekawości mecz jednego z lepszych graczy Mordka na świecie. To, co robił, wydało mi się iście nieprawdopodobne i dopiero wtedy zobaczyłem, jak Mordekaiser jest potężną postacią. I dlatego właśnie trochę nie rozumiem decyzji Riot Games o zmianie jego umiejętności. Drugą sprawą jest taka, że niezbyt podoba mi się to, co ostatnio Riot Games robi z reworkami. I spokojnie, chwilę jeszcze ponarzekam i przejdziemy do mięsa tego materiału. No ale zobaczcie, załóżmy, że w ligę gra sześćdziesiąt milionów ludzi i fanów Mordekaisera jest nawet i zero przecinek pięć procent, czy inaczej mówiąc pół procenta. Daje nam to około trzystu tysięcy graczy. I teraz ci gracze dostają informację, aha, zmieniają naszego bohatera, pewnie zmienią go tak, żeby nas nie wkurzyć. No ale moim zdaniem mainerzy Mordka mogą się tutaj poczuć nieco zdziwieni. Bo sam Riot Games zarzeka się, że kwintesencją reworków bohaterów jest zachowanie ich stylu gry, poczucia takiego feelingu rozgrywki, jakby z unowocześnieniem ich skill kitu. Jednak śmiałbym się tutaj mocno z tym nie zgodzić, bo unowocześnienie postaci, a zmiana ich feelingu gry to oczywiście nie to samo. I w mojej opinii świetnym przykładem takiego reworka jest Nunu, który dostał takie zmiany, które wróciły go do gry, nie zmieniając jego charakteru rozgrywki. Jednak źle wykonanych przykładów idei Riot Games znajdzie się całkiem, całkiem sporo. Na przykład Katarina, która stała się bardziej skillową postacią, co nie jest oczywiście niczym złym, która nie polega już na jak najszybszym pozbyciu się celu i dokonaniu resetu, a teraz polega i na tym, i na mechanice podnoszeniu sztyletów. Mamy Aatroxa, który z postaci na podob Tryndamera stał się krzyżówką jego z Riven. Mamy Irelię, gdzie jasne jest silniejsza niż była, jednak ja jako no prawie mainer, bo była to moja najczęściej grana postać na topie, w ogóle w nowej Irelii się nie odnajduję. I mówię o tym dlatego, że Mordekaiser należy do tej grupy postaci. Dlaczego? Gdyż zwyczajnie będzie miał on chociażby nową super umiejętność. Dobra, zatem co będzie robił nowy Mordekaiser? W zasadzie jego stare Q zostało przeniesione na pasywkę, jednak w nieco słabszej, mam wrażenie, formie. Ponieważ autoatakowanie Mordkiem będzie zadawać dodatkowe obrażenia, gdzie po trzech atakach lub zaklęciach pasywa zadaje obrażenia pobliskim wrogom i daje Mordkowi prędkość ruchu, dopóki nie znajdzie się poza walką. I ta umiejętność jest jak najbardziej w porządku.
Na Q będzie uderzał maczugą, bijąc obszarowo lub bijąc więcej, jeżeli obrał jeden cel. I również jak najbardziej spoko. Na W Mordek dwadzieścia pięć procent obrażeń, które zada i zadanych w niego, absorbuje po to, aby móc sobie skastować tarczę, którą później może się również uzdrowić. Na E Mordekaiser dostaje dwadzieścia pięć procent przebicia odporności na magię, co daje nam informację, że będzie świetnie radził sobie z tankami, jak również A P bomba Mordka może być bardzo silna. Co ciekawe, jednak jeszcze nie wiemy, przynajmniej ja się takiej informacji nie doszukałem, czy będzie to podobnie jak u Edariusza, że przebicie armoru będzie się po prostu skalowało z levelem. I zakładam, że tak będzie, że na każdym skillu będziemy, znaczy na każdym wylewelowaniu skilla będziemy dostawać kolejne pięć procent przebicia M R S-a. No bo myślę, że wszyscy jednogłośnie się zgodzimy, że jeżeli Mordek przy pierwszym wylewelowaniu E dostawałby dwadzieścia pięć procent przebicia odporności na magię, byłoby to po prostu za silne. E ma jeszcze aktywną umiejętność, czyli rzucamy pazury czy rękę, która przyciągnie przeciwnika do bohatera. Ulti Mordka przeszło totalną zmianę. Mordekaiser zabiera wrogiego bohatera ze sobą w inny wymiar, aby stoczyć z nim siedmiosekundową walkę tylko i wyłącznie jeden versus jeden, gdzie Mordek kradnie jeszcze pewien procent głównych statystyk wroga, jeżeli pojedynek z nim wygra, pochłonie jego duszę i zyska dodatkową premię, która zakończy się, jeżeli ten właśnie bohater, z którym pojedynek wygraliśmy, odrodzi się. I tutaj na razie możemy rozkminiać tylko, jakie to mogą być statystyki. Czy tylko armor i magic resist, czy też może będziemy kraść obrażenia od ataku, czy mocy umiejętności, bądź zależne to będzie od postaci, podobnie jak w przypadku tarczy Camille. I powiem wam szczerze, że nieco się tutaj zawiodłem z dwóch powodów. Po pierwsze, sam Mordek, o czym za moment powiem wam trochę więcej, ogólnie niezwykle podoba mi się w nowej odsłonie. To zmiana jego charakteru gry w aż tak mocny sposób, nie wiem, czy spodoba się mainerom i entuzjastom tej postaci. Podobno projektanci Mordka pracowali w oparciu o opinię mainerów tejże właśnie postaci, choć przy tak ważnym elemencie nie za bardzo to widać, chociaż oczywiście niczego Riot Games tutaj nie zarzucam. Po drugie, jeżeli gracie już w ligę kilka lat, nowy ult Mordka może wydać wam się niezwykle znajomy. Bo miała go dostać Fiora, ale nie ta pierwsza Fiora, która skakała z sześcioma tiamatami po przeciwnikach i robiła easy pentę, a miała być to umiejętność Fiory po reworku, gdzie wymiar miał być zastąpiony areną lub przeniesieniem w jakąś część mapy. I wtedy umiejętność została odrzucona z racji tego, że była zbyt silna. Jak widać, dużo się zmieniło od tamtego czasu i już mam w głowie kolejny materiał, w którym opowiem wam dzięki nowej R C Mordka, jak LoL, mimo tego, że nie da się go już zbalansować, bo elementów w nim jest po prostu zbyt dużo, zmierza w stronę chaosu i totalnego nieogaru. Bo to jest trochę dziwne, że kilka sezonów temu jakaś umiejętność była zbyt O P, a teraz nagle wraca i nikt jakby się tym za bardzo, mam wrażenie, nie przejmuje.
I nieco się obawiam, że ten Mordekaiser ze swoją superumiejętnością będzie strasznym katem. No bo zobaczcie, załóżmy, że przeciwny Lee Sin jest osiem do zera. My naszym Mordekaiserem na topie mamy jakieś, załóżmy, trzy do dwóch. Oczywiście sami jeszcze atakujemy przeciwnika, a przy okazji jeszcze zabieramy mu część jego statystyk. I wygranie pojedynku z Mordekaiserem wydaje się być bardzo trudne, tym bardziej, że z wymiaru nie można uciec, a jedynie można kajtować Mordka i jedynym wyjściem jest przeczekanie tych siedmiu sekund lub wygranie pojedynku z Mordkiem. I boję się, że projektanci z Riot Games nie do końca przemyśleli tą sytuację. I żeby być całkowicie fair, wiecie, ja jestem tylko random ziomkiem z internetu, który wie na pewno o wiele mniej o tworzeniu postaci niż Riot. Jednak sami z marszu jesteście w stanie podać jakiś przykład zmiany, przez którą wydaje się, jakby pracownicy Riotu w ogóle w grę nie grali. Na przykład ultra nerf zmniejszenia Ireli pięć procent movement speeda. I mówię o tym dlatego, że wydaje mi się, zobaczymy, czy się to sprawdzi, że Mordekaiser na początku będzie mega silny, będzie permabanem na kompetytywie, bo nawet jeżeli ktoś zagra, nie wiem, zero dziesięć Mordkiem, to odciągnięcie najsilniejszego ogniwa drużyny wydaje się być niezwykle O P. To później dostanie nerfy, albo może dostać nerfy i stanie się coś podobnego jak w przypadku Kayle, gdzie na początku była mega silna, a teraz raczej tylko osoby zaznajomione z postacią są w stanie coś nią ugrać. No ale nie ma co gdybać, zobaczymy. I nawet nawiązując jeszcze do tej Kayle, jest to, byłby to w sumie powrót do takiego starego Mordka, którym grają tylko entuzjaści. Jednak jest jedna rzecz, za którą muszę Riot Games serdecznie, serdecznie pochwalić. Otóż dużo mówi się o tym, że Disney daje łapówki lub potajemnie wykupuje udziały w Riocie. No bo mamy przecież... I jasne, League of Legends jest popularną grą multiplayer typu MOBA, gdzie tego typu kolorystyka i postacie muszą się znaleźć. Jednak bardzo podoba mi się to, że nie zapomnieli o samcach alfa i stworzyli potężnego, badassowego bohatera. Mordekaiser zarówno w grze, jak i na zaprezentowanej grafice dla mnie wygląda po prostu fenomenalnie. I to, co również mi się podoba, w sumie podoba i nie podoba, bo nie podoba mi się ogólna zmiana jego feelingu gry, jednak wielki plus dla Riotu, że nie zrobili z Mordka kolejnej postaci skaczącej jak małpa. Nawet w sumie Mordekaiser by się do tego nie za bardzo nadawał, gdyż jest ociężałym typem w wielkiej i ciężkiej zbroi z ogromną maczugą. I to jest po prostu świetne, jak również Mordek dostał C C K w postaci przyciągnięcia. Uważam to za jak najbardziej dobrą i sensowną zmianę. I jedyne, czego się obawiam, to właśnie R K Mordka. A zatem, moi drodzy, oto nowy Mordekaiser. Przynajmniej w wersji, którą już znamy.
Postać pewnego rodzaju ikoniczna dla gry, która po zmianach otrzyma jeszcze bardziej unikalny charakter, będzie wyglądała wprost fantastycznie i groźnie bez swojego pizzostopia, jednak która może okazać się być postacią z zestawem umiejętności zwyczajnie zbyt silnych. I tego najbardziej się obawiam, że mainerzy Mordka tak dostaną po japie, jak mainerzy Aatroxa. Cóż, ale co z tego, że kilkaset tysięcy osób spędza setki godzin na graniu jedną postacią, która, jakby nie patrzeć, w dobrych rękach nie jest słaba. Cóż, moi drodzy, to na tyle. Dajcie znać, co sądzicie o nowym Mordku, wbijajcie na Instagrama i grupę na fejsie, linki macie w opisie. To na tyle, trzymajcie się i do następnego materiału.